Umiłowani w Panu, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, odnosząc zwycięstwo nad nienawiścią, bólem i śmiercią. Przez chrzest uczestniczymy w Jego zwycięstwie. W Eucharystii spotykamy zmartwychwstałego Pana, który daje nam samego siebie na życie wieczne. A jeśli tak się dzieje, to powinniśmy być również świadkami Jego zmartwychwstania. Nie jest to dzisiaj łatwe. Nieopodal nas, na Ukrainie, toczy się straszliwa wojna, niosąc śmierć, zniszczenie, tułaczkę. My także zmagamy się z jej skutkami i lękamy się o naszą przyszłość. Pomimo tego są również znaki zmartwychwstania. Myślę tu przede wszystkim o potężnym zrywie serc, jakby nowej odsieczy wiedeńskiej, w której uczestniczymy, śpiesząc na ratunek naszym siostrom i braciom. Te słowa, siostry i bracia, powszechnie używane w Kościele, wypełniły się w ostatnich tygodniach gorącą miłością. Pragnę za nią najdrożsi podziękować. Sam doświadczam wielokrotnie waszej bliskości i wierzę, że z Bożą pomocą możemy zrobić jeszcze więcej. Pozdrawiam jednocześnie serdecznie naszych gości z Ukrainy, którzy znaleźli tutaj swój dom. Poczuwajcie siebie jak w doma. Życzę wszystkim wesołych świąt i z serca każdemu błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.